Hejcia, z tej strony IzuŚka i nagrywam dzisiaj kolejny odcinek z MovieStarPlanet. Tak, i zaczynamy. Pierw co zrobimy, to napiszę status. U mnie nie może zabraknąć serduszek. Tak. Tylko czemu mi się to ścina? O, dobrze. Tak. Tak, i pójdziemy sobie do czatu VIP. Do klubu VIP. Tak, i sobie może z kimś pogadamy. Pogadamy się z kimś, znajdziemy kogoś fajnego do rozmowy i będziemy gadać. Tak. Jak chcecie Q&A, to piszcie w komentarzach. I oczywiście nie zapomnijcie o moim arcie na pytania na Q&A. Tak, później ja na te pytania będę odpowiadała na odcinku. Tak. Ja sobie tylko tam zapisuję, żeby móc później je przeczytać i Wam odpowiedzieć na nie. Na razie mam chyba 6 pytań, jak dobrze wiem. Tak. Coś w tym stylu. Mam. Tak. Na następny raz po prostu będziemy... <gasps> Wiem, co zrobimy teraz. Tak. Bo jak zauważyłam, tu jest dużo osób. O, bo tyle tu jest. Tak, ja i mój ogarnięty. O, nie może zabraknąć, tak. To jest takie piękne. Tak. Jest trochę późno i tak, mogłam to nagrać wcześniej, ale byłam troszkę zajęta nauką do kartkówki z niemieckiego.
Czy ktoś odpowie? Dobra, to pójdziemy sobie do centrum może. No nie, jeszcze sobie tutaj posiedzimy. Może sobie coś pogramy. Nie, ta poza mi się podoba, ona jest słodka. Dobra, idziemy teraz tam, gdzie ludzie chcą gadać. Do centrum handlowego. Tak to zawsze chodziłam do pokoju VIP, ale to jak było wtedy? Jak nie było 23, no Boże, czwartej, tak. Zaraz będzie północ. I się dziwię jeszcze, że jeszcze ktoś tu z moich znajomych jest. Coś widzę tylko jedną osobę. Tak. O właśnie, jak będziecie też chcieli, to live'y będą co miesiąc. Jeszcze ustalę, ale wiem, że live'y będą i one się będą pojawiały co miesiąc. Spróbuję. Będą się chyba pojawiały co miesiąc. Tak jak myślę. Bo tak będzie najlepiej, szczerze. Bo co miesiąc... No dobry pomysł też. Za każde 10 subów będzie live. Tak. Za każde 10 subów będzie live. Bardzo dobry pomysł. Jestem genialna. Nie, ktoś tu musi mi odpisać. Tak. Szczególnie jak mi się ścina klawiatura. Będę musiała sobie kupić nowego laptopa. Tak. Przepraszam za moje wolne pisanie, ale jeszcze się nie przyzwyczaiłam do mojego laptopa i trochę trudno. <laughs> Chwila ciszej będzie. Czy ktoś mi tu odpisze? Zobaczymy.
Tak, zobaczymy, co się będzie działo tu. Ktoś się odpisze piękną. Tej dwójki tu nie ma, znając życia, bo mi się ścina. Czy ktoś napisze hej it, czy nie? No, nagrywam, halo. Tak, tacy są moi znajomi, kochani. Aha. Tak. Nagrywam już 7 minut. Tak. I właśnie, za niedługo będę kończyć, bo mi się czas kończy. Ale zanim pokażę wam właśnie tego artbooka. Jak wejdziecie na mój profil, prawda? Chwilę, mój profil. Wejdziecie sobie w artbooki, każdy to wie, ale po prostu pokażę. O, i tutaj. Tutaj jest na Q&A. Ja będę to odpowiadała na odcinku specjalnie zrobionym na Q&A. Jeszcze oczywiście zbieram. Tutaj możecie pisać swoje piękne pytania dla mnie, które będę odpowiadała na odcinku. Myślę, że za około tydzień będę nagrywała Q&A, a na razie będą się pojawiały zwykłe odcinki MovieStarPlanet. No to kochani, ja kończę, żegnam się z wami i do zobaczenia później. Ciao!